Cześć, jestem Weronika, a to jest miesiąc tagów. Kiedy zrobiłam pierwszy tag, to dostałam kilka propozycji, żeby zrobić następne, więc mówię, a dobra, dobra. I jeżeli Wam się nie podoba, to piszcie, to nie będę robić. Aczkolwiek to jest ciekawe takie błyskawiczny tag, do którego nominowały mnie dziewczyny z kanału Tuczytam. I wiecie, że tu czytam albo tu czytam. Mhm. Yy, zapraszam Was na kanał dziewczyn, a ja już robię ten tag. E-book czy książka papierowa? Książka papierowa. Jestem człowiekiem starej daty i lubię czytać książki papierowe. Natomiast nie mam nic do e-booków. Nie jestem z tych, którzy są w teamie tym lub teamie tym. Miękka czy twarda okładka? Już o tym mówiłam w poprzednim tagu. Zintegrowana, czyli ta, która jest miękka, ale się tu tak wybrzusza. I się nie łamie. I się rogi mniej zaginają. Internet czy księgarnia stacjonarna? No, tu jest taki trochę problem. Ale jeżeli mam być szczera, to kupuję w księgarniach internetowych, bo jest taniej. Trylogia lub seria, tak czy nie? Zależy od tego, o czym to jest. Nie lubię książek, które są od początku prowadzone tak, że wiemy, że nic się nie rozwiąże w pierwszej części i w drugiej po prostu będzie kontynuacja. Bo tak, gubię wątki, wszystko się rozpoczęło i, i, i nic się nie zakończyło. Nie ma takiego jakiegoś, yy, takiej końcówki, żeby to była historia spójna, tylko wszystko jest takie otwarte na mega, otwarte zakończenie, wręcz rozpostarte <laughs> zakończenie. Tego nie lubię. Yy, bardzo mi się podobało w Wilku, yy, Grim City Wilk yy, Jakuba Ćwieka. Yy, no prawdopodobnie będą kolejne, bo skoro to jest Grim City Wilk, to będzie coś jeszcze. Ale już jedna sprawa się zaczęła, yy, skończyła. Yy, wiadomo, że coś jeszcze będzie, natomiast jedna taka rzecz się skończyła. To mi się podoba. W Takeshim nie ma tu. W Takeshim nie podobało mi się to, że ja od początku wiedziałam, że ta książka będzie miała kontynuację i ja się niewiele dowiem z tej książki. Dowiem się tylko, jak to się wszystko zaczyna, ale nie będę miała żadnej takiej zamkniętej historii. Więc, tak jak mówię, zależy. No i nie lubię tasiemców. Tak jak te, takie science fiction, co się ciągną przez jedenaście części, czy tam pięćdziesiąt. Nie lubię. Tak trzy to jest super. Biały czy czarny charakter? Czarny, o ile jest dobry. <laughs> Rozumiecie, że jest czarny charakter, natomiast czujecie do niego sympatię. Taki zadziorny. O. Książka, którą polecam wszystkim, to Futura. <laughs> Jeżeli ktoś jest ze mną dłużej, albo no dłużej niż mniej, to wie. Niedoceniana książka to, tak jak już mówiłam, Red Rising i cała trylogia. Przeczytajcie sobie i ocencie. To będzie wiedzieć.
Ostatnio przeczytałam czterdzieści cztery Krzysztofa Piskorskiego. Ostatnio kupiłam Tempus Fugit, tom pierwszy i drugi. Oba kosztowały łącznie trzydzieści złotych, kupiłam je w antykwariacie. Czyli zbiór opowiadań Fabryki Słów związany z podróżami w czasie. Najdziwniejsza rzecz, jaka posłużyła mi jako zakładka. Kot. Yy, kicinek. Używane książki, tak czy nie? Oczywiście! Jak się chce dużo czytać, to trzeba mieć dużo pieniędzy albo kupować używane książki. Moje trzy ulubione gatunki to polska fantastyka, książki groteskowe i realizm magiczny. Znaczy powieści z realizmem. Tego się nie da tak ująć, wiecie, w typowe gatunki. Bo nie wiem. To by była fantastyka i powieści, ale różne. Nie? Pożyczona czy kupiona? Jak jest za co i jest dobra, to kupiona. Jak jest średnia i nie ma pieniędzy, to pożyczona. <laughs> Tak wiecie, na logikę. Bohaterowie czy fabuła? No zależy od książki. Natomiast taki ogólny przykład weźmy, no to fabuła. Dlatego, że uważam, że jeżeli jest ciekawa fabuła, natomiast i bohaterowie, i wszystko inne jest miałkie, to bardziej potrafię tą książkę docenić, niż jeżeli by była totalnie książka jak flaki z olejem i byłby ciekawy bohater. No, mhm, to, to mniej. Lubię, jak jest dobre i to, i to. <laughs> Długa czy krótka? Zależy od y, widzimisię. Jeżeli czytam dużo długich książek, to później mam ochotę przeczytać jedną króciutką na szlak i, i żeby było. Żeby mieć, wiecie, taką jedną historię skondensowaną i koniec. Jeżeli natomiast czytam długo, dużo krótkich, to mam później okaz- ochotę się tak zagłębić na pewien czas w jakiś świat. Więc obie, do wyboru, do koloru, co mi bardziej w danym momencie pasuje. Długie czy krótkie rozdziały? Krótkie rozdziały, po prostu lepiej mi się to czyta. Ale nie przywiązuję do tego jakoś super uwagi. Trzy książki, o których pomyślałam w tej chwili. Nie wiem. <laughs> O, to jest bez sensu, bo przecież przed chwilą mówiłam o futurze, o ulubionych gatunkach, więc to będą tego typu książki. Patrzę tu, co mam na biblioteczce, ciężko jest powiedzieć. To chyba minęła już ta chwila, co? <laughs> No nie wiem, no to niech będzie Future, Mechaniczny i Grzędowicz. Znaczy Pan Lodowego Ogrodu. Książka, która mnie rozśmieszyła lub wzruszyła. Ostatnio wzruszyła mnie, znaczy natomiast nie do łez. Wzruszyła mnie książka Mechaniczny, bo bardzo ładnie pokazywała tematykę niewolnictwa, chociaż była to niewolnictwo maszyn. Natomiast bardzo fajnie to pokazywała i ich takiego wspólnego, takiej integracji pod tym jarzmem ludzkim, że oni tak byli dla siebie tacy mili.
Chociaż ludzie tak źle ich traktowali. E, a rozśmieszyło mnie Make Life Harder i też przy ich recenzji mówiłam, że ten humor jest taki trochę głupkowaty, ale no skłamałabym, gdybym powiedziała, że mnie nie rozśmieszyło. Rozśmieszyło mnie. Świat rzeczywisty czy fikcyjny? Fikcyjny, bo lubię fantastykę, lubię, to zawsze o to chodziło, żeby się od realnego świata odciąć i móc sobie pomarzyć o innych krainach, o, o, o innych rzeczywistościach i o tym, że gdzieś tam indziej ludzie sobie inaczej żyją. Natomiast realistyczne książki też lubię czytać. Audiobooki tak czy nie? Yy, nie jestem przeciwniczką, natomiast sama nie słucham, bo wolę czytać. Też nie mam kiedy za bardzo, bo nie jeżdżę autem. Jeżeli jestem w domu i mam okazję przeczy- poczytać, to wolę poczytać. Yy, słuchać słucham tylko w momencie, kiedy robię coś, co nie wymaga myślenia i właśnie, żeby robić dwie rzeczy, wiecie, żeby nie marnować czasu. Na przykład kiedy obrabiam sobie graficznie jakąś tam część księgarki i robię grafiki i robię to już później tak machinalnie i wtedy sobie włączam audiobooka. Ale ostatnio włączyłam sobie audiobooka złego Tyrmanda, przy czym, bo był taki na YouTubie, znalazłam. I yy, było tylko połowa, więc yy, przesłuchałam <laughs> połowę książki i teraz, żeby dosłuchać resztę, muszę ją kupić. Pół książki. Czy oceniasz książki po okładkach? Wybieram po okładkach, natomiast nigdy nie oceniam po okładkach. Wiecie, to nie jest tak, że wezmę do książki, to będzie dobra książka, biorę ją. Tylko zaciekawi mnie, mówię, o, fajna. Sprawdzam, co jest napisane z tyłu, kartkuję sobie i dopiero jak mnie usatysfakcjonuje to, co przeczytałam, to biorę. Więc i tak i nie, no, no. Wiele razy się sparzyłam, że książka by była ładna, to co sobą reprezentowała, <laughs> to niekoniecznie. Film czy serial na podstawie książki? No to zależy od filmu czy serialu. Yy, obawiam się, że w większości seriali yy, im później, tym bardziej to odbiega od książki i są nowe wątki, dziwne nowe wątki, yy, więc yy, no jedynie chyba Gra o Tron trzyma poziom. Yy, natomiast później, jeżeli chodzi o serial, to im dalej w las, tym, tym gorzej. Yy, no film, to zależy od filmu, czy jest dobry, czy zły. Ale tak, myślę, że bezpieczniej to jest film. Więcej filmów się bliżej trzyma fabuły niż seriali. No i to wszystko. Miał być błyskawiczny, a jakiś taki długi wyszedł. <laughs> Dziękuję dziewczynom z Tuczytam za nominację. Zapraszam Was do odwiedzenia ich kanału i do mojego też kanału, innych filmów do oglądania. Dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.